Krótkowzroczność jest jedną z najczęściej występujących u dzieci wad wzroku, a częstość jej występowania wciąż rośnie. Ta z pozoru niegroźna wada wzroku jest jednak związana ze zwiększonym ryzykiem wystąpienia poważnych chorób oczu w przyszłości, które wzrasta z wiekiem i wielkością krótkowzroczności. Jedną z najczęstszych przyczyn krótkowzroczności jest nadmierne osiowe wydłużenie gałki ocznej. Aby dobrze zobrazować ten proces, wyobraźmy sobie nadmuchiwanie balona, prowadzące do stopniowego zmniejszania się grubości jego ściany i pojawiania się w jego strukturze nadmiernych napięć. Analogiczne procesy zachodzą w strukturach oka w trakcie jego nadmiernego osiowego wydłużania. Tego typu zjawiska są podstawą mechanizmów prowadzących do poważnych zaburzeń funkcji i schorzeń oka. Odwarstwienie siatkówki to stan, w którym dochodzi do oddzielenia się neurosensorycznej części siatkówki od podłoża, do którego normalnie przylega. Jest to bardzo poważne schorzenie, które nieleczone prowadzi do całkowitej utraty widzenia. Istnieją trzy główne typy odwarstwienia siatkówki: otworopochodne, trakcyjne i wysiękowe. Najczęściej występujące odwarstwienie jest następstwem powstania przedarć lub otworów siatkówki, które umożliwiają dostęp płynu do przestrzeni między jej częścią neurosensoryczną a nabłonkiem barwnikowym. Utrata ciągłości siatkówki zachodzi najczęściej w obszarach zwyrodnienia, które bardzo często występują w oczach krótkowzrocznych. Na skutek zwiększenia odległości pomiędzy fotoreceptorami a odżywiającą je naczyniówką dochodzi do nieodwracalnych uszkodzeń prowadzących do utraty widzenia. Objawami rozwijającego się odwarstwienia siatkówki mogą być nagłe pojawienie się w polu widzenia pływających punktów lub mętów, którym mogą towarzyszyć błyski światła, a w bardziej zaawansowanych stadiach ubytek pola widzenia. Makulopatia krótkowzroczna to stan, w którym wskutek nadmiernego osiowego wydłużania oka dochodzi do zmian w obrębie plamki, centralnej części siatkówki odpowiedzialnej za barwne i wyraźne widzenie. Uszkodzenie plamki ma charakter postępujący, prowadząc do stopniowego lub gwałtownego procesu utraty części lub całości centralnego widzenia. Osoby z większą wadą krótkowzroczną i dłuższą gałką oczną są bardziej narażone na ryzyko zmian zwyrodnieniowych plamki. Objawy obejmują pogorszenie widzenia centralnego, rozmycie obrazów i zniekształcenia obserwowanych obiektów. Makulopatia krótkowzroczna jest nieodwracalna, a jej efekty w rzadkich przypadkach można jedynie częściowo złagodzić. Kolejnym poważnym zagrożeniem związanym z krótkowzrocznością jest jaskra. Jaskra to schorzenie, które powoduje postępujący zanik nerwu wzrokowego. Nerw wzrokowy to przewód przekazujący informacje z oka do mózgu, gdzie są interpretowane jako obraz. Uszkodzenie nerwu wzrokowego prowadzi do utraty pola widzenia, a w zaawansowanym stadium do nieodwracalnej utraty widzenia. Dla większości osób jaskra kojarzy się z podwyższonym ciśnieniem wewnątrz gałki ocznej, jednak nie zawsze jest to prawdą. Gałka oczna produkuje płyn zwany cieczą wodnistą. W zdrowym oku produkcja i odpływ cieczy wodnistej są w równowadze. Gdy ta jest zaburzona, ciśnienie wewnątrz oka rośnie, co w efekcie może skutkować jaskrą.
W przypadku osób z krótkowzrocznością nadmiernie rozciągnięta gałka oczna podnosi ryzyko wystąpienia jaskry. Jest to związane ze zmniejszeniem grubości i osłabieniem ściany gałki ocznej oraz większym promieniem krzywizny oka. Zmiany jaskrowe mogą w tego typu oczach występować i ulegać progresji pomimo poziomu ciśnienia wewnątrzgałkowego w granicach normy. W związku z tym u osób z krótkowzrocznością stosuje się bardziej rygorystyczne kryteria diagnostyczne oraz częstsze badania nerwu wzrokowego oraz pola widzenia, aby móc jak najwcześniej zdiagnozować jaskrę. Zmiany powstałe w wyniku rozwoju jaskry są nieodwracalne, dlatego tak ważne jest jej wczesne wykrycie i odpowiednia terapia. Co ważne, procedury chirurgii refrakcyjnej poprzez zmniejszenie grubości rogówki w znamienny sposób wpływają na zwiększenie ryzyka wystąpienia i progresji jaskry. Zaćma to choroba oczu, w której soczewka oka w wyniku ciągłego wzrostu elementów strukturalnych i ich nadmiernego upakowania w torebce, w jakiej znajduje się soczewka, zmniejsza swoją przezierność. Soczewka oka jest jednym z podstawowych elementów odpowiedzialnych za skupianie światła na siatkówce, umożliwiając nam wyraźne widzenie. W przypadku zaćmy soczewka traci swoją przezierność i powoduje rozproszenie światła, co prowadzi do pogorszenia ostrości widzenia. Nie da się tego skorygować za pomocą okularów ani innych metod optycznych. Osoby z zaćmą odczuwają widzenie jak przez mgłę i pogorszenie kontrastu. W przypadku krótkowzroczności zaćma może wystąpić wcześniej, rozwijać się szybciej, a także mieć inny przebieg niż w przypadku innych przyczyn schorzenia. Wówczas nawet niewielkie zmiany w soczewce mogą wywoływać intensywniejsze odczucia u pacjenta, co znacznie wpływa na jakość ich życia. W przypadku wszystkich schorzeń oczu czas ma kluczowe znaczenie. Dlatego konieczna jest natychmiastowa interwencja medyczna. Należy podkreślić, że korekcja krótkowzroczności nie eliminuje większego ryzyka wystąpienia opisanych powyżej chorób. Długość osiowa gałki ocznej nie ulegnie zmianie po zastosowaniu korekcji wady wzroku nawet po procedurze korekcji laserowej. Dlatego tak ważne jest regularne badanie wzroku dzieci i młodzieży, aby wczesne wykrycie krótkowzroczności umożliwiło podjęcie odpowiednich działań spowalniających postęp tej wady i minimalizację ryzyka wystąpienia w przyszłości poważnych chorób oczu. Współpraca z lekarzem okulistą i stosowanie się do zaleceń są kluczowe dla ochrony zdrowia oczu i zapobiegania powikłaniom związanym z krótkowzrocznością. Nie przeocz krótkowzroczności u dziecka. Pamiętaj o kontrolnych badaniach wzroku.